Dzień dobry, jest dwa tysiące dziewiętnaście. Wychodzimy Wardo.
Jakiej
Eee, idziemy do Hummelvik, tam jest przeprawa promowa na skrajną część, znaczy no nie skrajną, ale na tą część taką powiedzmy szwedzką tego archipelagu, wyspa Bordo.
Bardzo chyba.
Bardo, Bordo. Myślę, że będzie fajnie, bo na mapie tam tak wygląda, czyli generalnie promem mam do przepłynięcia dwie i pół godziny. I... O, chcesz zobaczyć, chcesz coś powiedzieć? Skandy szwed-, szwedzkie, fińskie drogi, pusto, jest godzina ósma rano, kilka minut po. Mamy do przejścia, do przejechania, do wyboru, do koloru około ośmiu kilometrów do tego Hummelvik, do promu, gdzie w kierunku północno-wschodnim płyniemy. Promem, które są tu za darmo, pomiędzy wyspami poruszałem się za darmo, znaczy no, które są za darmo, nie trzeba płacić. I co? I tak. Cisza. Dzisiaj jest dzień czwarty, pogoda cały czas wspaniała.
<laughs> Chcesz coś powiedzieć na temat pogody?
Tobie się nie podoba.
Jest za gorąco.
Ech, nie zdajesz sobie sprawy, co mówisz, bo gdyby padało, to jest gówno, nie robota. No tak, bo to składanie namiotu w deszczu, wszystko jest mokre. Jak jest deszcz, to się po prostu siedzi.
Zejdź proszę ze środka jest.
No i będą piękne widoki z promu, ponieważ rowerem tam wczoraj dojechałem. Eee, świetnie się to wygląda, bo tam już jest takie otwarte morze pomiędzy, ponieważ tu pomiędzy wyspami to trochę wygląda tak bajorowato, jeziorowato, a tam jest to takie już otwarte morze i będzie to ładnie widać. Pozdrawiamy z dnia czwartego. Cześć. Kotełek. Będzie się będzie chciał głaskać. Będzie chciał się głaskać.
Ja nie chcę, to nie dotykaj go, bo...
I to jest mój ulubiony kolor.
Boże, mam kleszcze.
Nie ma. Ale jaki zdrowy.
Ja udaję, że go nie widzę.
Kici, kici, kici.
Żeby nie było go.
Kici, kici, kici. Chodź, kici, kici. Kut, pusi, pusi, pusi. Kotełek. Kici, kici. No mogę. Nie reaguję, ale to jest mój ulubiony. Wyszedł nam na spotkanie. No dobra, idziemy. Stopa chyba nie będzie. Przeszliśmy z może z dwa kilometry.
Pusto jak nic, no bo to ta pora, a droga jest... No ludzie, droga leci albo z jednego promu, albo z kempingu, no nikt o tej porze nie będzie.
Na razie jeden samochód przyjechał.
Jeden, ale z dziećmi. Chciał nas wziąć, ale był wypełniony. No i kierunek, którym idziemy i kierunek tam za nami wskazuje na to, że chyba pójdziemy na piechotę do tego promu. Zobaczymy. Czwarty.
O, i mówi. A ten
I to się je?
nie Piotrek. Jedzenie masz w plecaku.
No wiem. Dobra, idziemy dwudziestego szóstego lipca. Co to? No i wciąż w drodze do Hummelvik, przeprawy promowej. No, dobra, łapiemy. Dobra, idzie stop, być może potencjalny. I łapiemy. Witam, dotarliśmy do Hummelvik, czyli do mm, promu, który nas poprowadzi na wschód i na północ do wyspy Tornsholm. Stamtąd groblą dziesięć kilometrów na wyspę Bordo, ale zobaczymy, czy są jakieś tam taksówki tak zwane. Tak zwane w sensie, że chyba za darmo przewożą, no ale zobaczymy. Jeżeli nie, to trzeba będzie coś porzeźbić. W każdym razie dzisiaj stopa się nie udało z tego kempingu złapać. Przeszliśmy no z osiem kilometrów z tymi plecakami, ale nie źle, bo jesteśmy na miejscu. Zastanawiająca rzecz, bo jest tu pełno samochodów czekających na prom, na ten sam, na który my czekamy, a żywej duszy wokół. Nawet jest sala taka informacyjna, którą zaraz pokażę. No nie wiem, jak miejsce widmo, po prostu jak trójkąt bermudzki, w sensie statek, gotujący się garnek, nikogo na pokładzie. Dziwne. No właśnie, taki parking.
I chciałem tą ciszę zaprezentować, że, że nic. No nie wiem, gdzie są ci ludzie, przecież tu hotelu nawet żadnego nie ma.
Dobra, to będziesz tutaj, ja pójdę sobie.
Tak, tak. Tam zaraz podejdę bliżej. Suszę koszulkę, ale się utoż... ale się zakamuflowała razem ze skałą. Proszę? No tutaj są.
Tutaj, tak?
Tak. No i to jest właśnie nasze przejście porto, ten, no. Port, z którego wypływamy promem. No ktoś zostawił. Albo ktoś też suszy, nie? Tak, i tu jest już od kilku dni. Znaczy od kilku. Dzisiaj jest dwudziestego szóstego lipca, czyli czwarty dzień wyprawy i otwarte morze. O, coś nadjeżdża. Więc przejdę. A i takie tutaj miejscowe. Czwarty dzień wyprawy, dwudziesty szósty. Przypłynął nasz prom, ja go nie słyszałem, tak ma... tylko go zobaczyłem, Dagmara go już słyszała wcześniej. No właśnie, a on musiał wychylić się z tej wyspy, jak pokazuje. Myślałem, że ze środka, no. A wychodziłem przed chwilą, nie było, normalnie znienacka.
A, ale super.
No. I zaraz będziemy nim płynąć. No i tak się wytaczają samochody ze środka promu na wyspę Wardo. A przypłynął pewnie z, o nie wiem, no ale powiedzmy z tego skrajnego, co my chcemy. Yy, czyli z Brando. Tak? Brando. Czwarty dzień wyprawy, dwudziestego szóstego lipca.
Sporo tak, żeby więcej było oglądania.
Dobra. No, dwudziesty szósty lipiec dwa tysiące dziewiętnastego, czwarty dzień wyprawy na Wyspy Alandzkie. Wypływamy promem z, no tak jak wcześniej mówiłem, z wyspy Wardo do Torsholmu. Tam może pokażę te oznaczenia. Z Torholm, z Torsholmu jeszcze z dziesięć kilometrów morskim takim wałem, groblą, żeby się wydostać na Brando. No i dwie i pół godziny stąd do naszego celu. Te motocykle takie mają ludzie, fajne, ładne.
Ma. Flaga Wysp Alandzkich, skaliste wybrzeże. Woda nie jest taka, jakby sobie, jakby, jaką sobie wyobrażałem przy skalistym wybrzeżu. Silnie czysta, no ale zobaczymy dalej. Idę na górę. Prędkość promu dosyć duża. Chyba szybciej niż tamten ze Sztokholmu na Wyspy Alandzkie. Chociaż może mi się wydawać, bo ten jest mniejszy. A więc bardzo dużo takich wysepek z kamieni. Jestem ze strony zachodniej, e, zaraz, no wschodniej, ale na północny wschód. Tak to się przedstawia. No właśnie, teraz w pełnej krasie flaga. Przy samym skraju prawie stoję. Dobra, najważniejsze są te wysepki, najpiękniejsze, może nie najważniejsze, ale najpiękniejsze. Tam kolejna taka mała. No i taka się tutaj ciągnie. Super, jedna koło drugiej. To jest takie mocniejsze podejście. Jakby przybliżyć. No i pewnie po drodze będzie mm, jeszcze, będą jeszcze wiele ładniejsze widoki. No ale wszystko w trakcie. No, no i multum tych wysepek.
Dobra, no, dokujemy na wyspie Lappo. I jeszcze mamy ostatni przystanek, to jest ostatni przystanek i potem jest... E, potem jest Torsholm. Stamtąd dziesięć kilometrów do kampingu trzeba będzie się dostać. O, będzie fajne ujęcie dokowania. Czyli z Lappo jeszcze dziesięć piętnaście minut i mamy. To jest rufa, tu jest dziób. Dla montażu powiem, jest czwarty dzień wyprawy, dwudziesty szósty lipiec. No i prawie wpłynął. Obijaki tak zwane. Przynajmniej ja to tak nazywam. No. Lekko uderza. No i tu samochody. Dobra, wchodzimy na górę. No i wypływamy z wyspy Lappo. No w porównaniu do tych poprzednich wysepek, dwóch czy trzech, no to tu jest bardzo duży port. Jest taką z taką mariną. No i zaraz nasza wyspa. Cały.
No to jesteśmy w okolicach Brando, to znaczy dwanaście kilometrów konkretnie, ale ostatnie wyjście z promu, znaczy ostatnie, ostatnia przystań promowa tutaj. Teraz dwa kilometry do, do Torsholmu. I stamtąd byłoby dziesięć do Brando. No co, sytuacja jest taka, że z promu wszystko wyjechało, próbowaliśmy w porcie łapać stopa, się nie udało. Ludzie chętni, tylko załadowani cali, więc po prostu jeżeli prom, prom się wypróżnia, tak, my idziemy w swoim kierunku, tam gdzie mamy dojść. Jeżeli prom się wypróżnia, no to już nic nie pojedzie. Minęła nas taksówka, ale się na to nie załapaliśmy. W sensie decyzja moja była taka, że nie. No i zobaczymy, może w tym Torsholmie coś będzie do spania. Ze stopem bywa tu tak, że nie jest zły, tylko samochody są wyładowane. No i jeżeli się jest na dalekich krańcach, takich dzikich, no to nic nie jeździ. No i z samej natury rzeczy się nic nie złapie, bo nic nie jedzie. Tam w oddali. No musimy dojść, po prostu opcja taka... O, jedzie coś, bo jechał, kurde, jeden człowiek, cztery wolne miejsca i nas nie wziął. Eee, no co, e, opcja pozytywna byłaby taka, w miarę rozsądna, żeby był dostęp do wody i żeby spać na dziko, ale tutaj wody słodkiej nie ma wokół. Za to woda inna słona wokół. No i nic, no podążamy. W każdym razie dzisiaj ciężki dzień, bo na piechotę już z dziesięć kilometrów poszło i jeszcze dziesięć przed nami ponad. Ale na piechotę ich nie będziemy robić. Znaczy no, odległość warto było pokonać, ale nie na piechotę. Dagmara wkurzona, ale idzie. Jedzie? Stara z małymi. Albo stary z małymi. Bo jak legenda głosi, łabędzie są ze sobą na zawsze. Dobra. Czwarty, lip-, czwarty dzień wyprawy, dwudziestego szóstego lipca. Tam jest w oddali prom. Ja to później całą wyprawę podsumuję, bo tak na bieżąco dosyć ciężko. No stop, tak jak powiedziałem, tak wygląda. Ludzie chętni, ale ludzi nie ma. A jak ludzie są, to są wypełnieni. Co pokazują gestami przez szybę, że chętnie, ale nie ma jak. No i nic. Pozdrawiam z dnia czwartego. Pozdrawiamy. Z czwartego dnia wyprawy, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. W kierunku Brando. No niestety, tak jak widać wciąż w drodze. Od portu promowego przyszliśmy może no cztery kilometry, tak mi się wydaje.
No i cóż, zmęczenie, no bo dzisiaj od rana osiem, teraz niespodziewane, no takie. Liczyłem na to, że łatwo się tego stopa złapie, ale no jak widać <laughs> z tyłu pustka, no ale za to widoki bardzo ładne. No Dagmara dzielnie podąża, ale tylko i wyłącznie z tego <laughs> powodu, że <laughs> trzeba dojść jak najszybciej. No i wyjścia nie ma. Co, ładnie? No brzuski. Pięknie. No i taką kroblą będziemy cały czas iść. Ona się kończy, potem zaczyna. Nowa, kolejna. Taką husą oczywiście czapeczki nie wziąłem z domu. Nie wiem, jakim cudem zawsze brałem. Musi być to zmoczone, bo już mnie głowa zaczęła boleć troszeczkę. Słońce jak jest, każdy widzi. No idziemy dalej. A nie wiem, chyba nic nie widać. Nie, bo chcę zrobić filmik. O, teraz będzie widać. Dotarliśmy do miejscowości Brando, czyli osiągnęliśmy cel. No był problem, wysiedliśmy z tego, tamte filmiki to pokazują, był problem, dotarliśmy, yy, wysiedliśmy z tego promu, no i chyba na piechotę przyszliśmy z tymi plecakami ciężkimi. Nie wiem, ile tam przeszliśmy, z sześć kilometrów, nie, z pięć kilometrów, nie? Z pięć kilometrów gdzieś przeszliśmy, nie? Z pięć, sześć? No, tam od tego, od tej przystani mieliśmy dwanaście kilometrów, więc może połowę przeszliśmy. Taka <laughs> Szwedka się zlitowała, zobacz, albo Finka. Finlandka, Finka, e, zlitowała, bo z, jechała w przeciwną stronę, ale że zobaczyła, że idziemy z tymi plecakami i nikt nas nie bierze, a ruch był bardzo rzadki. Zlitowała się i z takim dzieckiem nas e, zabrała, więc super sprawa. Na sam kemping podwiozła. No kemping miły, bardzo dziki, tylko prysznicy chyba nie ma. No ja bym na to nie zwrócił uwagi, ale nie jestem sam. Więc tak, wyszło od razu, że nie ma prysznicy, ale o dwudziestej trzydzieści jest tutaj logowanie się, więc zobaczymy, może się okaże, że jednak są. No i to jest właśnie kuchnia, bardzo fajna, taka stylowa. Namiot tu rozbity.
Środek tak wygląda. Czyli tak jak powinno. O. Jedzenie się robi. Prawie zaraz będzie gotowe. Idzie jakaś pani, więc wyłączę. Pozdrawiam.
Błagam cię, jak mama to zobaczy na filmie, to, to się załamie.
Dzisiaj na bo... Dzisiaj, dzisiaj posiłek na bogato.
Schowaj nasze gulaszo.
Tak, kiełbasa za... No to jest ta droga kiełbasa.
Chorizo.
Tak, ona prawie czterdzieści złotych kosztuje. Może tu nie wygląda zbyt okazyjnie, ale smakuje.
Okazale, Piotrek. <laughs> Okazyjnie.
Okazale. No ale to okazyjnie to może, że na okazję.
Okazyjnie.
Wytłumaczę się. Tak, nie wygląda okazale, ale smakuje w sposób... Znaczy smakuje jak czterdzieści złotych. No i co? Ryż. A to pomarańczowe to są właśnie... To jest kolor tej kiełbasy. No, pod wpływem wrzątku. Taki się zrobił kolor i co jeszcze? I zupka. Nie zupka, tylko ta zupka w, no, zupka w proszku. Jakiś tam makaron. Więc na bogato. Namiocik rozłożony. No tak trochę po emerycku, ale jest fajnie. Dobra.
Nie filmuj mnie, wiesz, że masz zakaz.
To już koniec. Dokonujemy teraz, znaczy ja w sumie dokonuję podziału jedzenia. Zostało tego sporo całkiem. Chociaż ja bym z tego jeszcze wycudował z miesiąc. Nie no, żartuję. No, taka kiełbacha. I takich, no w tym stylu. Jeszcze, no pewnie.
Mogę sobie usiąść na twój plecak?
Yy, z takich jeszcze zostało, to jest na jutro, czyli tam jest, no, dwanaście takich kiełbach.
Kiełbach.
Opakowań sześć, no ale to są dwie sztuki. No, to tak na, na dwie osoby po jednej sztuce na, no chociaż czasami różnie bywa. Yy,
Coś, coś, coś chciałeś przez to powiedzieć?
no tak, że tutaj Dagmara więcej je. <laughs> Takich, takie czekolady schodzą bardzo słabiutko w naszym przypadku.
To tak.
No tak, znaczy w ogóle nie takie czekolady.
Myślisz, że kogoś to interesuje?
Może. Nie tak, nie że takie czekolady, tylko w ogóle czekolady słabo. Tak samo to, batoniki, tego typu rzeczy, ale to idzie bardzo szybko. Mentosy i takie, to są takie kwaskowate rzeczy, no, no tak jak guma rozpuszczalna. Mentos to wiadomo, bardzo schodzi. No. Pestki dyni też, co w moim przypadku coś słabiutko, nieruszone. I tak wygląda wszystko. Co to jeszcze jest? Kiś, aha, o kiś, mówiłem kiślu, tak? Kisielu. Kiślu, o kiślu.
To jest nowość na wyjeździe, ale dobre, słodkie bardzo.
No nie jest słodkie.
Jest, no kwaskowate.
Moje nie było. Słodkie, no kwaskowe.
No, no ale słodkie. Mogło być, nie wiem, bezsmakowe. Mi się kisiel zawsze taki bezsmakowo kojarzy, a tak to.
Łazi ci coś po stopie.
Gdzie? Cześć. No to chyba ostatnie nagranie z dzisiaj. Jeszcze trochę taka chaotyczna. Już jest pod wieczór, gdzieś koło dwudziestej pierwszej. Eee, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Czwarty dzień wyprawy. No trochę to powtarzam, no ale musi tak być. Eee, co tu powiedzieć? Aha, chcę powiedzieć to, że jesteśmy na wyspie Brando. No i ja tak liczyłem, patrząc na mapę, że tu będzie więcej takich skał, mniej lasów i to wszystko będzie takie widoczne ze względu na małość tej wyspy na mapie w porównaniu do głównej wyspy Wysp Alandzkich, tam gdzie jest stolica Mariehamn. To sobie tak wyobrażałem, że to będzie taka Robinsonowato. Może właśnie widoczność morza, do, z, z tego względu, że to jest mocno wyspa wyciągnięta na północny wschód strony Finlandii, od Mariehamnu, od stolicy, no to że będzie taka typowo wyspiarska, bez drzewa, mocno skalista i tak dalej. Ale to tak nie jest, mimo że wyspa jest mała. Ale super. No jesteśmy na kampingu, wszystkie warunki kampingowe są, czyli tam prąd, no za ciepłą wodę trzeba płacić, jakieś prysznice, ale to groszowe sprawy. Najważniejsze, że jest prąd, można podładować te wszystkie sprzęty, zjeść ciepły posiłek. O właśnie, są rowery do wzięcia, pani powiedziała, że za darmo, he, że one są w złym stanie, ale już zauważyłem, że ci, te kraje, się tak drapie, bo komary, że te kraje tutaj właśnie na zachodzie, no generalnie tak zwane te cywilizowane, to oni, że jakaś tam jest coś, byle pierdoła, jakieś byle uszkodzenie, to już dla nich no good, że to jest jakieś tam do dupy i tak dalej, że złe, nie spełnia, nie spełniające warunków. Ja widziałem te rowery wcześniej, nie wiem, co z nimi jest nie tak, no ale pani mówi, że za darmo i jeżeli sobie poradzimy z, z tymi rowerami, w sensie jazdy, to jak najbardziej. Ktoś je właśnie teraz wziął, więc mam nadzieję, że rano wrócą, bo zostały dwa faktycznie rzęchy pod tym względem, że łańcuchy przerdzewiałe i nie ma powietrza, ale to tam luz. Pokażę właśnie okolice. No tak, i wyspa na mapie Brando jest mała i tak liczyłem, że ona będzie taka wyspa, wyspa stereotypowa. Wszędzie, no, że brzeg jeden, widziany drugi, skalisto i tak dalej, ale który dzień już pokazuje, że tak nie jest. Jeszcze pozostałości białej, znaczy są jeszcze pozostałości białej nocy, teraz tego nie widać. Północy to będzie widać, że jest jeszcze jasno. O, jaka fajna wysepka. Trochę jak w Nowym Dworku. Aha, co mogę powiedzieć? To, że to wszędzie y, ten archipelag jest na Bałtyku, to w, jakby ktoś nie wiedział, że to jest morze, to w ogóle tego morza się tu nie odczuwa. To są Jak jeziora. Sama ta roślinność, ta woda, pływające takie, rzucające się rybki, jak nie w morzu, wszystko widoczne, no ale to jest wszystko Bałtyk. Więc jest bardzo pięknie. Cisza, spokój. Ja jeszcze dokonam podsumowania tej, tej wyprawy, podsumowania dotyczącego Wysp Alandzkich, co i jak tutaj, ale to w osobnym filmie. Na razie to wszystko tak trochę robione na, na szybkiego. No mówię, jest to już druga moja wyprawa, nie samemu, razem z Dagmarą jest trochę inaczej. Nie gorzej, a lepiej, ale inaczej, na pewno inaczej. Więc inaczej też być nie mogło. No i tam jest właśnie, nie, to jest namiot. Można powiedzieć, że nasz, bo prawie taki sam, ale to są, to jest pani Niemra chyba. Tak ją nazywałem, bo trochę sprawia wrażenie, jakby była Niemrą, ale nie dam sobie głowy, głowy uciąć. No to pozdrawiam z dnia czwartego, dwudziestego szóstego lipca.